Witam i zapraszam na szczegóły prognozy pogody. Przychodzę do Państwa z dobrymi informacjami, nawet bardzo dobrymi, bo taka słoneczna aura, wysoka temperatura i po prostu wakacyjna pogoda pozostanie z nami, no myślę, przez parę najbliższych dni. Na razie w ciągu najbliższej doby w większej części Polski niemal bezchmurnie i słonecznie. Tak na pewno będzie w pierwszej części dnia. Ale w drugiej części dnia front atmosferyczny związany z układem niskiego ciśnienia sprowadzi nad krańce zachodnie Polski chmury burzowe. Także w niektórych miastach mogą pojawiać się intensywne opady deszczu, burze, miejscami opad gradu albo silny i porywisty wiatr. Proszę mieć to na uwadze. Jeśli chodzi o stolice europejskie, no to jutro bardzo ciepło i pogodnie w większej części kontynentu, zwłaszcza w centrum i na południu, a w najcieplejszej europejskiej stolicy nawet 37 stopni w cieniu. Będzie to Rzym. Na Półwyspie Iberyjskim również bardzo ciepło, ale uwaga, w Madrycie przy 30 stopniach mogą pojawiać się burze. W niektórych stolicach europejskich opady deszczu, a te intensywne w Oslo, w Berlinie i na Wyspach Brytyjskich. Najchłodniejszą europejską stolicą będzie Oslo, tam 13 stopni. W nocy, w najchłodniejszym momencie na termometrach od 7 do 12 stopni. I tak naprawdę noc bez żadnego wyróżnika na naszej mapie, dużo pogodnego i bezchmurnego nieba, wiatr słaby i umiarkowany. Zatem brak ostrzeżeń dla kierowców, nigdzie nie będzie padać. Jutro w większej części Polski bezchmurnie, ale ten wspomniany wcześniej niż z frontem atmosferycznym przyniesie chmury burzowe w Gorzowie i w Zielonej Górze. Nieco więcej chmur również w Szczecinie, ale tam padać nie powinno. Na termometrach w najcieplejszym momencie dnia od 23 do nawet 32 stopni. Zielona Góra będzie jutro najcieplejszym miastem. I ostrzeżenia dla kierowców. Te chmury burzowe będą pojawiać się raczej w drugiej części dnia, więc tu prosimy o zachowanie szczególnej ostrożności. W poniedziałek deszcz i burze popada w większej części kraju, a burze na Podkarpaciu, Lubelszczyźnie czy w Małopolsce. Na termometrach nadal całkiem przyjemne wartości od 19 do 26 stopni. We wtorek na ścianie wschodniej jeszcze tylko opady, a w centrum i na zachodzie całkiem pogodnie. Na termometrach 23, 20 stopni, najchłodniej na północnym wschodzie 16. A w kolejnych dniach delikatna poprawa pogody. No jeszcze przed nami środa z chmurami burzowymi i deszczowymi, ale już w czwartek i w piątek całkiem pogodnie, z temperaturą, która powoli będzie rosła. No bo w piątek na zachodzie nawet 25-27 stopni. Warunki biometeo jutro prawie wszędzie korzystne, ale tam, gdzie chmury burzowe, niekorzystne. Temperatura odczuwalna delikatnie niższa niż ta na termometrach, ale przed nami powiew ciepłego powietrza, więc będzie na pewno przyjemnie, zwłaszcza w tych miastach, gdzie dominować będzie słońce. I na koniec sprawdzamy stan jakości powietrza. Tak naprawdę bez żadnych zarzutów, bez żadnego wyróżnika też. Idealny stan jakości powietrza w całym kraju. Teraz to wszystko. Do zobaczenia.